Cześć, jestem Bronek, jestem z Olsztyna. W tym roku jadę na finały Mistrzostw Świata w CrossFicie, The CrossFit Games. Generalnie zagłębiając się w trening CrossFit, jest to połączenie ruchów funkcjonalnych, które mają przełożenie na życie codzienne, czyli uczymy się, jak poprawnie podnosić ciężkie przedmioty z ziemi. E, Poprawiamy swoją wytrzymałość, wydolność, żeby wchodzenie po schodach nie sprawiało nam problemu. E, Co jeszcze? E, Poprawiamy poprzez treningi stabilizacyjne swoją postawę ciała, tak? Czyli żebyśmy się ładnie prezentowali, żeby nie bolało nas w plecach, żeby ta sylwetka dobrze wyglądała. Crossfit w Polsce, szczególnie w Olsztynie, jest jeszcze młodą dyscypliną. Tak naprawdę dopiero coraz większa świadomość naszego społeczeństwa na temat potrzeby tej aktywności fizycznej, dbania o zdrowie sprowadza się do tego crossfitu. Kiedy bardziej się zagłębimy w ideę crossfitu, faktycznie znajdujemy, że to jest dla nas dobre w celu właśnie tego prozdrowotnego treningu i coraz więcej osób do tego dochodzi, coraz więcej osób się do nas odzywa i chce trafiać do nas do klubu i u nas trenować. Także z tego się bardzo cieszę. Każdy może trenować crossfit z uwagi na to, że potrzebę ruchu wszyscy mamy taką samą. Profesjonalny sportowiec, osoba po jakiejś kontuzji, no może okej, tu się zagalopowałem, ale wszyscy potrzebujemy ruchu, tak? Profesjonalny sportowiec, osoba w podeszłym wieku, dziecko, każdy potrzebuje ruchu, tylko ten ruch trzeba odpowiednio dostosować, dobrać do możliwości danej osoby i to robimy w naszym treningu. No, no ja się czuję świetnie, tak? No ja ten sport znalazłem sześć lat temu, zacząłem go trenować. Od początku postanowiłem sobie, że chcę pojechać na Mistrzostwa Świata i z roku na rok ciężko na to pracowałem i po sześciu latach w końcu udało mi się to osiągnąć, więc to jest takie spełnienie mojego marzenia sprzed sześciu lat. Nie miałem wcześniej żadnego zaplecza sportowego, więc wszystko wypracowałem sam. Gdzieś interesowałem się sportem, ale no, nigdy nie trenowałem wyczynowo. Eee, więc no da się, tak? Wystarczy chcieć, wystarczy być zdeterminowanym i da się. Moim celem było wyjazd na Mistrzostwa Świata, awans na Mistrzostwa Świata, rywalizacja sportowa, bo ja to kocham, ja to uwielbiam. Ja tego potrzebuję po prostu, tej adrenaliny startów. Eee, ale sam w sobie trening crossfit u nas w klubie też da wam taką delikatną namiastkę tego, ale oczywiście z zachowaniem wszystkich elementów bezpieczeństwa, tak, żebyśmy zrobili dobry trening przede wszystkim, a nie śrubowali nie wiadomo jak wyniki. Normalnie funkcjonować pomaga mi moja narzeczona Litka. Gdyby nie ona, to nie byłbym w stanie tak naprawdę poświęcić tyle czasu, ile poświęcam na treningi. Biorąc pod uwagę ponad pięćdziesiąt startów, nie była ze mną chyba na dwóch. Tylko. Także wtedy, wtedy poszło mi, na raz poszło mi bardzo źle. <laughs> No nie ukrywajmy, jak wyglądają zawody crossfit, jest to test sprawności, odbywa się kilka zadań w ciągu danego dnia i sportowiec jest sfokusowany stricte na tych zadaniach. Ja nie myślę o niczym innym i wsparcie podczas tych zawodów, gdzie ktoś pomoże ci we wszystkim, wesprze cię jeszcze dobrym słowem, szczególnie kiedy coś nie pójdzie, no jest na wagę złota i tak naprawdę to bardzo pomaga no, w realizacji tych zawodów. Tak jak zawsze e, wychodzę z założenia, że jadąc na zawody trzeba zawsze walczyć o zwycięstwo. E, Zawsze od czterech lat praktycznie startując, zawsze jadę z takim nastawieniem na zawody, zawsze udaje mi się być gdzieś w czołówce stawki. Albo wygrywać top trzy, rzadko kiedy wypadam poza top trzy. Kurczę, jakby tak przeanalizować to. Zawsze chcę walczyć o zwycięstwo, także moim celem na te zawody jest na pewno top dziesięć. Na arenie jestem zupełnie innym zawodnikiem niż na treningu. Trenować trzeba mądrze, trenować trzeba rozsądnie, dbać o wszystkie, czasem odpuścić, tak, bo trening to jest trening. A zawody to jest coś zupełnie innego. Tam walczymy na sto procent i ewidentnie mi służy na zawodach, jestem w stanie wykrzesać z siebie dużo, dużo więcej i pokazały to chociażby ostatnie zawody, na których miałem okazję rywalizować z zawodnikami, którzy już byli na tych gamesach kilkukrotnie, na Mistrzostwach Świata. No i udało mi się z nimi wygrać. Więc to znaczy, że będę w stanie rywalizować z nimi jak równy z równym.